Popatrz na tą Polskę i kto rządzi naszym krajem. Co z hajsem naszym robią, na co one wydawane. Popieram takich ludzi, co są dalej za legalem. Taka tutaj polityka, co ma na nas wyjebane. Patrole, interwencje, orient jebie tu przypałem. Ciągle węszą gadłe podłe, każdy z dala ich poznaje. Pierdolone prawa, jak już złapią cię z towarem, albo z fartem na zawiasach, albo życie w kryminale.
Majestic Records.
Nie zmieniam swej opinii, chcemy wolność w naszym kraju. Pozbawieni nędznym życiem, gdy zarobki są zbyt małe. Coraz więcej małolatek już pierdolą się za sarę. Dookoła biednych ludzi to przez jebany parlament. Opłatami za mieszkania, podatkami opierdolą. Cały chuj z tego zostanie, bo najniższą masz krajową. Zastanów się dwa razy, czy legalnie chcesz pracować, czy naszpądzić coś lepszego, żeby później nie żałować. Zrobić coś z niczego, dalej tworzę rymu słowa. Omijam te poprzeczki, co się wjebać na nie można. Ostrzegaj swoich ludzi, kiedy czujesz, że jest lipa. Odwdzięczy się tym samym bucha, przymierz dobre płuca. Na koniec mego wersu zacytuję szczere wersy. Przez takie rządze w Polsce nie wyjdziemy z tego prędko. Nie wyjdziemy z tego prędko. Nie wyjdziemy z tego prędko.